Pewnie już słyszeliście, że Los Angeles przeżywa horror. Ale jest jedna rzecz o tych pożarach, o której pewnie nie wiecie, a którą chciałbym wam pokazać. Otóż 6 stycznia, czyli dokładnie jeden dzień przed rozpoczęciem tych pożarów, Miała miejsce tak zwana Gala Golden Globes. Jest to gala, czy po prostu event, na którym wręczane są nagrody dla najlepszych aktorów, reżyserów z Hollywood i tak dalej. W tym roku tą galę prowadziła Nikki Glaser, bo oni zawsze mają jakąś osobę, która robi im po prostu entertainment, zabawia ich, robi żarty i tak dalej, żeby wiecie było śmiesznie. I zobaczcie, co ta Nikki powiedziała. fire. Who got out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> no surprise in this godless town. <sighs> no surprise in this godless town. Jeśli myślisz, że możesz brać wizerunek Boga do swoich żarcików, wizerunek świętego, mocnego Boga w takim miejscu bezbożnym jak Hollywood, o którym robiłem już nagrania, gdzie udowodnione jest w 100%, że ci ludzie służą jawnie diabłu. Jeśli jest być to be famous, From the depth from from the depth from from the depth from from the depth from from the depths of my soul you know it's sounding a little bit strange and i'm like if you don't get this right now i swear to lucifer i'm gonna who wants to pray to the devil with me who's in with me come on hey let me see those horns i swear i wanted to be like the amy grant of music Yeah. <laughs> but it didn't work out and so i sold my soul to the devil it didn't work out and so i I robią sobie z tego żarty, żarciki, tak jak tutaj. To jest nie pierwszy raz, kiedy oni sobie robią żarty z tego, że po prostu cisną po Panu Bogu, tak? I to było 6 słuchajcie, stycznia. Dzień później, jak widzicie, zaczęło się piekło w Los Angeles. Wszystko zaczęło płonąć. Tak jak ona powiedziała, to są jej słowa. Acceptance speeches were on fire, że one były... Ogniste te ich, wiecie, przemowy, tak, że takie były dobre, że aż ogniem, ogień z nich szedł. No to masz ogień, pa, pani Niki, ma pani ogień w tym momencie, bo Bóg nie da się z siebie naśmiewać. To jest napisane w Słowie Bożym wielokrotnie. Jest napisane radujcie się, święci. Radujcie się, jak widzicie takie rzeczy, bo to jest sąd Boga, który się rozpoczyna. To jest dopiero początek sądu nad tymi wszystkimi. Diabelskimi ośrodkami muzycznymi, filmowymi, które wypuszczają syf na cały świat, brzech propagują od wielu, wielu, wielu lat. A ci ludzie, którzy mieszkają w tym mieście, żebyście nie powiedzieli przypadkiem, że o, no to Hollywood powinno dostać karę, to celebryci powinni dostać karę za swoją bezbożność, ale co mają z tym wspólnego inni ludzie, którzy również cierpią w tym pożarze? No to mają wspólnego, że tolerują to dziadostwo, że oni właśnie, ci ludzie porobili sobie bożków z tych celebrytów, że idźcie sobie na YouTube, poczytajcie sobie komentarze pod filmami stawianymi właśnie z Gali, tej Golden Globes oni się cieszą z tych gali, oni się radują, oni sobie lubi, uwielbiają oglądać te rzeczy, oni napędzają ten cały biznes. A dla kogo ci celebryci nagrywają, słuchajcie? Po co? Dla kogo te filmy są? Dla tych zwykłych ludzi, którzy również zostali dotknięci, bo nie potrafią postawić się złu, nie potrafią opowiedzieć się po stronie Boga, a nie po stronie diabła, który działa przez tych wszystkich celebrytów. Bóg jest wielce cierpliwy, ale ta cierpliwość się kończy. Ona się nieubłagalnie kończy, po prostu. Bo nie ma końca grzechowi ludzkiemu po prostu. I dla tych chrześcijan, którzy nie mają kompletnie żadnego zrozumienia tego, kim jest Bóg i w jaki sposób Pan Bóg działa, i którzy mówią, że o po ofierze to Pan Bóg już nie każe ludzi. Pan Bóg jest tylko miłością, On tylko będzie błogosławił, tylko będzie dobre rzeczy robił. Nigdy was nie ukara, bo przecież mamy ofiarę Jezusa Chrystusa. Odsyłam was do Ewangelii, moi drodzy, bracia i siostry, przeczytajcie sobie Ewangelię. Które jest napisane jednoznacznie, jak pan Jezus zapowiada sąd nad miastem Jerozolimą po ofierze, słuchajcie. To pan Jezus powiedział, że Jerozolima zostanie zniszczona, bo nie poznała czasu przyjścia Mesjasza. Wiecie, kiedy Jerozolima została zniszczona? W 70 roku naszej ery. Po ofierze Jezusa Chrystusa. To co, pan Bóg zapomniał, że była ofiara? Pan Bóg zapomniał, że umarł na krzyżu? I zniszczył miasto za karę? No niesamowite. Tak, bo tak Pan Bóg robi i nie ma znaczenia, że jest ofiara, bo jak jest miasto takie jak Los Angeles, które tej ofiary nie przyjmuje, które bluźni Bogu, na którym ciążą jego grzechy, to nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, jak Pan Bóg niszczył Kananejczyków, pomiędzy tym, jak niszczył Sodomę i Gomorę i pomiędzy tym, jak teraz niszczy właśnie takie Los Angeles, które jest ośrodkiem i stolicą jedną z wielu zresztą diabła po prostu. I tak to wygląda. Chwała Panu Bogu za to, że niedługo przychodzi i za to, że sądzi.